Wczoraj odbyła się konferencja Apple i zapowiedziane zostały nowe AirPods Pro trzeciej generacji, trzy nowe Apple Watch oraz kolejna generacja iPhone'ów. Podsumujemy sobie dzisiaj te wszystkie premiery w ramach specjalnego wydania Technologicznych Newsów Ekstra, czyli dodatkowego odcinka w związku z ciekawymi konferencjami, wydarzeniami i premierami. A jeżeli Tobie podoba się taki content, to koniecznie zostaw lajka i napisz w komentarzu, czy chciałbyś więcej takiego kontentu skupionego nie tylko wokół komputerów. W końcu ten kanał nazywa się Technologie, a nie Komputery Giacomo, więc trzeba też się rozwijać w kierunku innych gałęzi branży technologicznej. Także nie przedłużając, zaczynajmy. I zacznijmy chronologicznie, tak jak produkty były przedstawiane. Nowe AirPods Pro, jak możecie się domyślić, nie są ani wielką rewolucją, ani też bardzo znaczącą ewolucją, a usprawnieniem kilku rzeczy z istniejących modeli. Dla wielu z nas w przypadku słuchawek kluczową cechą, poza samym dźwiękiem, jest długość ich pracy na baterii. I tutaj Apple zadeklarowało, że czas pracy zwiększył się bez aktywnej redukcji szumów z 5 do 10 godzin, a z włączonym ANC z 4 do 8. Także całkiem przyjemna zmiana. A jeśli chodzi o dźwięk, to po staremu nie ma bezstratnego audio, za to chwalą się wspaniałym dźwiękiem przestrzennym. Większych zmian również nie doczekał się też design, jedyną różnicą ma być nieco mniejszy rozmiar słuchawek. W zestawie znajdziemy również 5 par pianek, które lepiej dopasują się do ucha i mają poprawić skuteczność działania ANC. I Apple oczywiście chwali się, że redukcja szumów jest 2 razy lepsza niż w przypadku poprzedniego modelu i o 4 razy lepsza niż w przypadku pierwszej generacji. Oczywiście na takie wartości to patrzyłbym z przymrużeniem oka, natomiast pewnie jakieś poprawy zostały dokonane. Nowością jest też możliwość mierzenia tętna, choć na razie trudno ocenić, jak dobrze będzie to działało. Do tego będą potrzebne niezależne testy i prawdopodobnie ta funkcja pozostanie taka na papierze do okazyjnego skorzystania, bo dedykowane zegarki czy też opaski pod tym kątem zawsze będą dokładniejsze. Natomiast najciekawszą funkcją, którą chciałbym, żeby nie była tylko na papierze, jest tłumaczenie języków w locie. Sam pomysł jest bardzo obiecujący. Jeżeli obie osoby mają AirPodsy, to mogą rozmawiać w różnych językach i dostawać na bieżąco tłumaczenie w czasie rzeczywistym do swojego ucha. Jeżeli tylko my mamy słuchawki, pozostaje wyświetlanie tekstu tłumaczonego na ekranie iPhone'a. Oczywiście do tego również iPhone z Apple Intelligence jest wymagany. Jeżeli natomiast posiadacie starszą generację słuchawek od Apple, to mam dla Was dobrą wiadomość. Na stronie pojawiła się informacja o tym, że funkcja tłumaczenia trafi także do AirPods 4, a ceny nowych modeli zaczynają się od 1099 zł. I przejdźmy teraz do Apple Watchy. Tak jak wspomniałem we wstępie, Apple zaprezentowało trzy nowe modele: Series 11, SE trzeciej generacji oraz Ultra 3. I zacznijmy od jedenastek. Najbardziej widoczna zmiana to mniejsze ramki wokół ekranu oraz nowa powłoka, która według zapewnień Apple ma być znacznie bardziej odporna na zarysowania. Sama koperta pozostała jednak w tych samych rozmiarach, do wyboru mamy 42 lub 46 mm.
A wyświetlacz nadal jest OLEDem o jasności 2000 nitów. Apple żegna się natomiast z modemem 4G i wszystkie nowe zegarki wspierają teraz standard 5G. Oczywiście jest to moduł opcjonalny, dostępny za dopłatą, do czego jeszcze wrócę przy cenach. Jedną z ważniejszych zmian natomiast jest bateria. Według zapewnień Apple Series 11 ma działać do 24 godzin na jednym ładowaniu, czyli o 6 godzin dłużej niż poprzednia generacja. Pojawiło się również kilka kluczowych funkcji zdrowotnych i tutaj tak samo jak z AirPodsami, dobra wiadomość, bo trafią one także do Series 9 i 10. Są to m.in. powiadomienia o nadciśnieniu, które są bardziej orientacyjne niż takie faktyczne, medyczne, jakie możecie zanotować na specjalistycznych urządzeniach, oraz rozbudowane monitorowanie snu. Więc w porównaniu do poprzednika główne różnice to właśnie lepsza bateria i wsparcie dla 5G, bo funkcje pojawią się również i w tych modelach. Ceny 11 zaczynają się od 1900 zł za wersję aluminiową, która jest dostępna w czterech kolorach, a wariant z tytanu kosztuje 3300 zł i jest dostępny w trzech kolorach. Dopłata do większej 46 mm koperty to koszt 200 zł, a opcja Cellular wymaga dopłaty 500 zł. Pasków nie będę omawiać, bo wariantów jest naprawdę sporo. Jeżeli ktoś się interesuje, to łatwo znaleźć szczegóły na stronie Apple. Większe zmiany względem poprzednika natomiast wprowadzono w modelu SE. Najważniejszą i główną nowością jest Always on Display, którego wcześniej brakowało w tej serii. Pojawiła się też obsługa gestów, które znamy właśnie z droższych modeli. I pod względem sprzętowym SE zyskał obsługę również 5G oraz procesor S10, czyli dokładnie taki sam jak w Series 11. Reszta parametrów pozostaje bez zmian. Koperty w rozmiarach 40 i 44 mm oraz czas pracy do 18 godzin. Nowe funkcje zdrowotne obejmą m.in. powiadomienia o bezdechu sennym i Apple Watch SE 3 dostępny jest w dwóch kolorach. Najtańszy wariant z kopertą 40 mm to koszt 1099 zł, a dopłata do koperty 44 mm wynosi 200 zł. Wersja z modułem Cellular natomiast kosztuje dodatkowe 300 zł. Oczywiście, tak jak w przypadku 11, można również dobierać inne paski. I na koniec zostaje najmniej ciekawy Apple Watch Ultra 3. I realnie zmiany względem poprzedniej generacji są stosunkowo niewielkie. Pojawiło się kilka drobnych usprawnień, poprawiony ekran z mniejszymi ramkami i lepszymi kątami widzenia, wydajniejszy procesor, dłuższy czas pracy na baterii oraz usprawnienia istniejących już funkcji. A pod kątem nowych to otrzymujemy te same co w przypadku Series 11 i te funkcje również trafią do Ultra 2. Także realnie tutaj po raz kolejny nie ma sensu wymieniać na nowszy model. I zegarek dostępny będzie w dwóch kolorach, a cena wynosi 3800 zł. Jedyną możliwością dopłaty jest wybór innego paska. Także podsumowując Apple Watche, tegoroczne modele wprowadzają kilka usprawnień, ale nie są one rewolucyjne. Zmiany obejmują głównie poprawę wydajności baterii, wsparcie dla 5G oraz drobne ulepszenia wyświetlaczy i procesorów, czyli to, co widzimy często w tym przyroście generacyjnym. Natomiast nowe funkcje obejmują również poprzednie generacje, więc przesiadka na nowszy model, jeżeli macie na przykład Series 9 albo Series 10, czy też Ultra 2, nie ma raczej większego sensu. Przesiadka może mieć sens natomiast dla osób, które posiadają starsze modele, jak na przykład Series 7 albo starsze SE. A dla osób, które chcą kupić swój pierwszy Apple Watch, to moim zdaniem SE wydaje się najciekawszy. Zwłaszcza że cena jest stosunkowo niska, a oferuje większość funkcjonalności wyższego modelu. I podobnie sytuacja wygląda z tegorocznymi iPhone'ami. I jak to zazwyczaj ma miejsce, dostaniemy 4 nowe modele. Pierwszą istotną zmianą jest pojemność pamięci. Wszystkie modele startują teraz od 256 GB, a dla porównania bazowe 16 miały jeszcze 128 GB. Dodatkową pamięć można wykorzystać na przykład do przechowywania zdjęć robionych tylnym aparatem typu Fusion, które w tej generacji wszystkie mają po 48 megapikseli. I oczywiście nie będziemy wchodzić w szczegóły co do jakości pikseli, wielkości sensora i innych takich parametrów stricte technicznych, to możemy zostawić sobie na osobny odcinek. Podobnie jak w zegarkach, poprawiono też ochronę wyświetlaczy. Ma być 3 razy bardziej odporna na zarysowania niż w poprzedniej generacji i zmieniły się też procesory na wydajniejsze, ale szczegóły techniczne pominę, bo nie ma to większego znaczenia dla większości użytkowników, plus też dużo zmian w nich skupiło się na AI. No i ostatnia największa zmiana tej generacji to, że wszystkie iPhony już mają ekrany ProMotion. I tak, dobrze słyszeliście, Apple w 2025 roku obudziło się, że w telefonie za prawie 4000 zł wypadałoby zaoferować odświeżanie 120 Hz. Także zacznijmy właśnie od modelu bazowego, który w tym roku otrzymał ekran 6,3 cala z adaptacyjnym odświeżaniem. W kwestii fotograficznej mamy standardowo, jak to przystało na bazowe modele, dwa aparaty, główny i ultraszerokokątny. Oczywiście dwa, jak już wspomniałem, Fusion 48-megapikselowe, a przedni aparat ma 18 megapikseli, pozwala robić m.in. poziome zdjęcia lub też nagrania, trzymając telefon pionowo, co jest całkiem praktyczną funkcją. Bateria została też nieco poprawiona i Apple deklaruje szybsze ładowanie. Z opisu wynika, że jest to 40 W, co według Apple pozwala na naładowanie do 50% w 20 minut. Bazowe 17 będą dostępne w 5 kolorach, a ceny zaczynają się od 4000 zł za wersję 256 GB i 5000 za 512 GB. Więc kilka zmian w tej generacji Apple zrobiło i nareszcie mamy długo wyczekiwane 120 Hz, co jest w sumie najważniejszą zmianą w tej generacji, na którą, no nie oszukujmy się, znaczna część osób czekała. Dzięki temu bazowy model moim zdaniem będzie hitem sprzedażowym, zwłaszcza jeżeli porównamy z tym, co oferowały szesnastki względem swoich poprzedników, albo tym, co model 17 oferuje w porównaniu do kolejnego, czyli iPhone'a Air, który jest odpowiedzią Apple'a na Samsunga Edge, czyli telefon, który przede wszystkim ma być bardzo cienki. I tak szczerze mówiąc, trudno ocenić, czy ktokolwiek naprawdę potrzebuje aż tak cienkiego telefonu, bo jedyny benefit, który widzę, to, że można się nim pochwalić. Aczkolwiek radość z tego chwalenia się może trwać tak długo, aż ktoś spyta o baterię.
która jest oczywiście znacznie mniejsza niż w standardowym modelu. Chociaż Apple deklaruje, że nie powinno być problemu i telefon ma wytrzymywać cały dzień. I zupełnym przypadkiem Apple poświęciło część segmentu na nowe tryby oszczędzania energii w iOSie oraz dedykowany powerbank dla tego modelu. Ale oczywiście jest to tylko przypadek i chcieli się tym pochwalić. Kolejnym kompromisem jest brak tacki fizycznej SIM. 17 Air wymaga korzystania z eSIM. Dodatkowo iPhone Air ma przedni aparat tak jak w modelu podstawowym i tylko jeden aparat tylni o standardowym szerokim kącie. I nie jest to dla Apple żaden problem, ale mimo wszystko źle to wygląda, jak taki telefon ma jeden aparat jak w entry level modelu, jakim jest 16e. Więc moim zdaniem to są dosyć istotne kompromisy, zwłaszcza patrząc na to, że one dają tylko i wyłącznie to, że iPhone jest nieco cięższy o ponad 2 mm od zwykłej 17 i nie ratuje go nawet lepszy procesor wersji Pro i nieco większy ekran o przekątnej 6,5 cala. Zwłaszcza że reszta specyfikacji jest zbliżona do podstawowego modelu, a ceny zaczynają się od 5300 zł. Więc moim zdaniem ten telefon ma ograniczone zastosowanie i raczej nie wróżę tej linii długiej kariery. Zwłaszcza że tegoroczne modele Pro zaczynają się od 5800 zł i 6300 zł za Pro Maxy. Chociaż i one wzbudzają sporo emocji, niekoniecznie takich, jakie chciałoby Apple. Już słyszałem opinię, że są to najbrzydsze iPhony w historii, albo że Apple zainspirowało się designem Xiaomi czy Poco za 1000 zł. Natomiast bez zbędnych uszczypliwości przejdźmy do kluczowych zmian, których jest kilka takich naprawdę ważnych. Przede wszystkim naprawiają błędy poprzedników. Cała rama została przeprojektowana, a materiały zmienione. Apple całkowicie zrezygnowało z tytanu na rzecz w pełni aluminiowej ramy. Oficjalnym powodem jest chęć polepszenia odprowadzania ciepła, a głównym elementem układu chłodzenia i nowością w przypadku Apple jest komora parowa, dzięki której urządzenie będzie efektywniej odprowadzać ciepło. Jeśli chodzi o aparaty, przedni ponownie ten sam co w poprzednich modelach i z tyłu mamy główny obiektyw i ultraszerokokątny, taki sam jak w standardowym modelu. A dodatkowo dochodzi teleobiektyw z czterokrotnym zoomem optycznym, pozwalający na ośmiokrotne przybliżenie. Oczywiście, jak to zwykle u Apple, wszystko zostało ulepszone, a przynajmniej na konferencji. Lepszy procesor, wydajniejsza bateria, lepsza powłoka ochronna Ceramic Shield. Nie zabrakło też funkcji znanych z poprzednich generacji, jak ProRes RAW, które wymagają sporej pamięci i modele Pro dostępne są w konfiguracjach od 256 GB do 1 TB, a Pro Maxy od 256 GB do 2 TB. Także podsumowując, tak jak w przypadku Apple Watchy, najwięcej zmian wprowadzono w najtańszym modelu. I jeżeli komuś nie zależy na teleobiektywie z ośmiokrotnym zoomem, lepszej baterii, czy też większym ekranie, to nie ma sensu dopłacać do modeli Pro. Zwykła 17 oferuje w większości tą samą funkcjonalność, te same tylnie aparaty, ten sam przedni aparat i, co najważniejsze, ekran ProMotion. iPhone Air natomiast moim zdaniem nie będzie hitem sprzedażowym i raczej nie ma żadnych racjonalnych powodów, aby go kupować. Oczywiście to jest moja opinia. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, co myślicie o całej konferencji i czy planujecie kupić któryś z zaprezentowanych produktów. Koniecznie też napiszcie, czy podoba Wam się taki format materiału i czy chcielibyście, żebym robił więcej podobnych podsumowań. Jeśli tak, to w kolejnym odcinku prawdopodobnie podsumujemy sobie konferencję poświęconą MacBookom albo jakąś inną konferencję. Oczywiście mówię o technologicznych newsach ekstra, bo standardowe pojawią się już pod koniec tygodnia. Także, żeby nie przegapić tego i wielu innych nowych filmów na kanale, to pamiętajcie o subskrypcji, włączeniu dzwoneczka. W ten sposób będziecie otrzymywali powiadomienia o każdym nowym filmie. Oczywiście też zachęcam do zostawienia lajka i też podbicia tego filmu, jeżeli oglądacie na telefonie. Ja się z Wami żegnam, to wszystko w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!